Poza strojami baletowymi można też u nas kupić olejki eteryczne. Takie olejki eteryczne rozpylamy w naszej przestrzeni. I tak jak tutaj widać obok mam dyfuzor, pięknie unosi się teraz olejek Holiday Joy, taka świąteczna mieszanka, która jest bardzo pozytywnie nastrajająca i pachnie świętami, więc od razu humor się poprawia i jest bardzo sympatyczny klimat w pomieszczeniu. Mamy dostępnych od ręki bardzo dużo olejków, pisaliśmy to na naszej stronie na Facebooku. Wymienię kilka z nich, takie najfajniejsze na prezent. Tutaj mamy taki zestaw 3 olejeczków. To są takie na sam początek bardzo fajny zestaw. I tutaj mamy 3 olejki. Tu jest lawenda 5 ml, cytryna 5 ml i mięta pieprzowa 5 ml. I taki zestaw normalnie w sprzedaży kosztuje około 140 zł. Teraz u nas w promocji świątecznej kosztuje jedynie 119 zł. Jest w takim pięknym pudełeczku zapakowany, więc na prezent jest idealny. I tak jak mówię, na tej przecenie jest super okazja. Także jeżeli ktoś miałby ochotę rozpocząć swoją przygodę olejkową albo komuś sprezentować taki zestaw olejeczków, to u nas są dostępne takie trójeczki. Mamy również właśnie tę mieszankę świąteczną Holiday Joy. Ona jest rewelacyjna. Właśnie taki ma cynamonowy, słodki, ale też trochę drzewny zapach. Zapraszamy, można u nas najpierw też sobie powąchać ją i dopiero zdecydować się na zakup. Wszystkie ceny też możemy wysłać w wiadomości, na przykład na Messengerze, na maila. Mamy też dziką pomarańczkę. Z tego co pamiętam, to ona jest w ogóle w super ekstra cenie, 59 zł za całą buteleczkę 15 ml. Normalnie jest dostępna około chyba 70 zł. Także bardzo, bardzo, bardzo dobra okazja też. Mamy też olejek On Guard. To jest mieszanka odpornościowa. Też pięknie pachnie, bardzo ma podobny zapach do świąt. Właśnie jest tutaj goździk, cynamon, eukaliptus, rozmaryn i dzika pomarańcza i o czymś zapomniałam. Nie, chyba wszystkie wymieniłam. Tutaj mamy właśnie taką mieszankę odpornościową. Ona wzmacnia naszą odporność, jest bardzo dobra do stosowania dla dzieci i w ogóle dla całej rodziny.
Mamy też mieszankę Cheer na przykład, to jest taka już w rolonie bezpośrednio do smarowania, świetnie działa jak perfumy, więc to też jest rewelacyjna mieszanka, którą właśnie kupuje się jako perfumy. Mamy też lawendę, cytrynę, miętę w wersji większej, 15 ml już w zakupie pojedynczym. Mamy drzewko herbaciane, bardzo popularny olejek, 15 ml. I też jest to typowo olejek do zadań specjalnych, także jeżeli jakieś dolegliwości są, czy skórne, czy jakieś problemy no różnego rodzaju, bo melaluka, czyli właśnie to drzewko herbaciane, jest na bardzo, bardzo wiele problemów zdrowotnych. Mamy też szałwię muszkatołową, On Guard w wersji roll-on, w wersji spray do dezynfekcji rąk, drzewo cedrowe, olejek Deep Blue, miętę pieprzową. Także tutaj jest bardzo duży zestaw dostępny od ręki, ale jeżeli interesują Was inne olejki, na przykład jakieś takie, których teraz nie wymieniłam, to wystarczy zapytać, możemy te olejki oczywiście dla Was zamówić i będą dostępne wtedy w ciągu kilku dni, także jak najbardziej można takie olejki również dostać i również zaproponujemy Wam świąteczną, promocyjną cenę. Także najważniejsze jest to, żebyście pytali i my wtedy odpowiemy, co proponujemy. Poza tym, oprócz tego, że same olejki możecie dostać, to oprócz tego dostaniecie też opiekę olejkową. Ja jestem certyfikowanym specjalistą właśnie od olejków eterycznych i wiem, jak dopasować te olejki, wiem, czym się kierować, skąd czerpać, z jakich źródeł czerpać wiedzę, żeby Wam to dopasować. Dlatego zapraszam Was do konsultacji ze mną i jeżeli dokonacie u nas zakupu, to taką konsultację dostajecie bezpłatnie. Czyli zapraszam Was do zapisów po prostu na konsultację ze mną. Jeżeli chcecie komuś zrobić prezent taki olejkowy, to ta osoba również będzie mogła skorzystać z takiej konsultacji olejkowej. Takie potwierdzenie i kontakt do mnie dostaniecie przy zakupie. Dlatego wtedy będzie można dowolnie się ze mną skontaktować i umówić na taką konsultację olejkową, podczas której właśnie dowiem się, jakie są Wasze potrzeby, jakie macie dolegliwości i dopasuję specjalnie dla Was, na Wasze potrzeby, na Wasze dolegliwości olejki, które na to pomogą. Także zapraszam i do usłyszenia i do zobaczenia.